Wszyscy wieziemy to z tego samego miejsca. Też Scania, biała, a ja mam czerwoną, biało-czerwoni. Polska górą. Kolega rusza, ja stanę na jego miejscu, bo tak tandetnie stałem na przejeździe i czekamy, aż jego ściągną i wtedy wjeżdżam ja. Już jedna zabrana, myślę, że dziesięć minut i będziemy stąd uciekać. Tutaj ładnie dokuje jakiś katamaran, czy inna Costa Concordia. Będziemy na kolejny załadunek. Mamy około stu kilometrów. Jedziemy ładować maszyny, które będziemy rozwozić po lokalnych landtechnikach. Jedźmy, szkoda czasu. Zapomniałem całkowicie o tym, że nagrywałem. Nie nagrałem załadunku, to było już wczoraj. Rozładowałem już jedną łyżkę, to było dzisiaj. No i tak jechałem tutaj i mi się przypomniało, że, że coś miałem dla was nagrywać. Potem zwalamy tą maszynę i będziemy udawać się w miejsce trzecie, gdzie będziemy rozładowywać tą bronę łąkową. Tak jest napisane. Ten siewnik, łyżkę i chwytak. Jednak ustaliliśmy, że nie to, tylko to. Chociaż no, jak ja to czytałem, to mi się bardziej wydawało, że to jest ta maszyna. Chyba, chyba wiedzą, co zamawiają. No mam nadzieję, że wszystko będzie grało. Będzie cały komplet tego wszystkiego do tego miejsca trzeciego. Idę pogrzebać jeszcze w tych dokumentach, bo jak dojadę tam i okaże się, że to nie to, to wtedy się zdenerwuję. I nie tylko ja się zdenerwuję, dużo osób się zdenerwuje, a tego wolałbym uniknąć. I co ja tam wczoraj mówiłem? Że byłoby bardzo niefajnie, jeśli któraś maszyna zostanie. No a w tym ostatnim miejscu się okazało, że to, to nie, ona nie była w ostatnim miejsce, tylko była w pierwsze miejsce. To była reklamacja, na którą nie było po prostu Liefenstein. Jak wszędzie mi po drodze mówili, że to nie tu, bo nawet tam, gdzie ona miała być, to mi powiedzieli, że oni biorą tylko Scorpio łyżkę. I no zostawiliśmy ją tutaj w naszej już zaprzyjaźnionej firmie spedycyjnej. Takie rzeczy się zdarzają, czy to moja wina, nie moja. Teoretycznie miałem napisane w zleceniu, no tylko że jak dostaję dokumenty już transportowe, no to ja działam na podstawie dokumentów transportowych. To są takie te historie tysiąca jednej nocy. No ale no nic, no sprawa jest opanowana w takim stopniu, w jakim mogła być opanowana. Nic się nie stało. Poza tym, że no trochę kurwa pieniędzy bokiem przeleciało przez to. No ale to, to nie jest czas na łzy, płacz i szlochanie. Trzeba jechać dalej, pracować dalej. No i tyle, no. Co tu dużo powiedzieć. Okrutny świat transportu. Okrutniki ludzkie. Powiedzmy, że wszystkie sytuacje kryzysowe zostały zażegnane. Jestem na załadunku Fendtów. Załaduję dwa ciągniki i będę jechał z nimi do Polski. Mamy piątek. Jadę no daleko. Stawiński, z tego co pamiętam, to jest bardzo daleko. Także nie prędzej jak w poniedziałek dopiero będziemy na miejscu.
Trochę ponad godzina i załadunek skończony. Bierzemy takie dwa Fendy, jeden bydlak, drugi taki trochę bardziej jeszcze baby. Zabezpieczone na łącznie szesnaście pasów i cztery łańcuchy. Tu jest z przodu na dwa łańcuchy, z tyłu jeden na hamowanie na osiem pasów. A tu z racji tego, że jest no, prawie o połowę mniejszy, to tak nie trzeba, to jest tylko na osiem pasów i jeden łańcuch na hamowanie z tyłu. Tam ładnie widać. Mamy piątek, ten tydzień się kończy, trasa się nie kończy, czyli dokładnie trasa będzie taka. Ruszamy. Czy się widzimy gdzieś potem, to zobaczymy, co będzie się działo, czy coś mi się będzie chciało. Horror, widzę, widzę horror. Ja pierdolę, przecież ta naczepa to jest zły sen, koszmar i wszystko naraz. Masakra.
Skręć w prawo.
Próbuję od jakiegoś czasu testować tą nawigację, jak ona się sprawuje, jak działa, jak prowadzi. I mogę wam powiedzieć tylko tyle, że, że prowadzi dobrze. Prowadzi dobrze. Można wprowadzić w nią wszystkie parametry, jakie, jakie się tam człowiekowi ich wymarzy praktycznie. Jest duży ekran, co do, dużo też e, pomaga w tym, żeby coś szybko złapać, przybliżyć sobie, zobaczyć i, i no ogólnie bardzo dobrze. Ja na razie to nie działa, bo trzeba czekać na magiczną aktualizację, ale jeśli to już będzie ta aktualizacja, to e, po prostu klikamy sobie tutaj i będziemy mogli sobie zrobić rzut satelitarny, który na razie nie działa. I będziemy po prostu mieli rzut satelitarny jak z map Google. I no to będzie już fajny, fajny bajer. Nie wiem, czemu mi się tak zaczął prześwietlać obraz, nie ostrzy mi się to. Człowiek kupi coś, co ma być dobre i działać. Dlatego chyba przechodzę na to GoPro w końcu i będzie GoPro na głowie i, i tyle. I mówiłem, że będę ją testował i zrobimy taki, taki porządny test. No teraz nie, ale w jakichś przyszłych odcinkach, gdzie po prostu wykorzystamy moją e, prywatną nawigację Garmin ciężarową, wykorzystamy tą nawigację i wykorzystamy też e, mapy Google i zobaczymy, jakie rozbieżności, gdzie e, zostanie obliczona lepsza trasa i ustalimy też, dlaczego lepsza będzie na mapach Google. <laughs> No zawsze jest. E, Jest bardzo czuły tutaj czujnik wspierania akcji kierowcy, akcji prowadzenia kierowcy.
Yy, to, a to, to coś tu jest przekombinowane, to już po prostu mrugniesz coś, nie wiem, gdzieś coś, sroś, to ciągle wyskakuje, wsparcie uwagi kierowcy, czas na przerwę, czy inne komunikaty, może byś stanął, może byś się przespał. No i jak ja bym miał za każdym razem, jak to mi się wyświetla ten komunikat, yy, zrobić sobie kawę albo się przespać, no to albo bym kurwa ciągle spał, albo by mi yy, serce wysiadło w przeciągu tygodnia. Bo to nie jest tak, że to jest miodem i złotem ociekające, bo jest to, jest to dobre, ale to trzeba jeszcze dopracować. No nie takiej zasadzie, że trzeba coś rozebrać i zaprojektować na nowo, systemowo. No ale o tym pogadamy później. Że przekroczyliśmy właśnie granicę polsko-niemiecką. Tak? Nie, niemiecko-polską, bo wyjechaliśmy z Niemiec i wjechaliśmy do Polski. Po Polsce mamy jeszcze sześćset siedemdziesiąt jeden kilometrów. Stracono połączenie z siecią. <laughs> Co za dziwna rzecz. Zajmie nam to osiem godzin trzydzieści jeden minut wedle tej nawigacji. Nie sądzę, ale one ten czas dojazdu jakoś dziwnie po swojemu wyliczają. Zawsze się to zbija w dół. Mamy jeszcze dzisiaj jazdy dokładnie trzy dwadzieścia siedem plus pół godziny z poprzedniej szychty i godzinę na dychę, czyli mamy jeszcze pięć godzin jazdy. Co niecoś trzeba będzie dojechać w poniedziałek. Nie dużo, bo nie dużo, ale na pewno trzeba będzie. No i tymczasem pokonujemy sobie tutaj autostradę A cztery. Wyszło względne słońce, jest miło, przyjemnie. Może nie jest ciepło, chociaż jest trzynaście przecinek cztery stopnia. Jest ok, nie ma co narzekać. Jak coś mi przyjdzie do głowy, żeby tutaj skontencić ten content, to, to się odezwę.
Я сам будто себя наказал этим непониманием.